To jest miejsce Kamilka. Także tu, tu Kamilek ze mną pracował.
Tutaj siedział na środku?
Tak. Właśnie dostosował.
Malutka klasa.
Malutka, bo tylko jest pięcioro uczniów w klasie. To są dzieci z niepełnosprawnościami różnymi i dodatkowo jeszcze mają sprzężenia, więc tutaj jest szczególna opieka.
Mhm, mhm.
Tu nie da się czegoś nie zauważyć.
Lubił swoje miejsce?
Bardzo. Koledzy też go bardzo dobrze zaakceptowali, bawili się, opiekowali. No był najmłodszy w grupie. On był taki mocno ruchliwy, dynamiczny.
Mhm.
Powiem panu, że nie bardzo mogę sobie z tymi emocjami właśnie radzić, bo to jest już trwa tydzień. A my naprawdę się mocno zżywamy ze swoimi dziećmi. Nie przypuszczałem, że może dojść do takiej tragedii. Nie wiem, czy to nagrywać, bo to są bardzo moje silne emocje.
To cud, że Kamilek przeżył. Chłopiec był bity, przypalany papierosami, sadzany na gorącym piecu węglowym. Ledwo żywego Kamila znalazł jego biologiczny ojciec.
Zapukałem do drzwi, ona otworzyła, ja się pytam, gdzie jest Kamil? Ona tam leży. No i weszłem do pokoju, zobaczyłem i zacząłem płakać. Mówię, Kamil, Boże, dziecko, co oni ci zrobili? I zacząłem ją wyzywać, mówię, dziewczyno, tu nie jest lekarz potrzebny, tu jest karetka potrzebna. Zobacz, jak on wygląda, on się ruszyć nie może, dziewczyno. Zobacz, co on jest, on ledwie na oczy widzi. No i zaraz zadzwoniłem na pogotowie i zaraz przyjechała też policja od razu. No i później ci sanitariusze mówi, dzwoń po helikopter, albo Siemianowice Śląskie, albo Katowice. Twarz miał całą zmasakrowaną, rączki, nóżki. Te ciuchy to były, kurde, przyklejone, a nie spalone, no.
Przyklejone do tego. To co to było za popo...
No i leżał, i leżał przy piecu jeszcze na dodatek. Tak zwinięty jak, jak śmieć, jakby pan, panie Marcinie, wyrzucił papierek na ulicę. Ja mówię, Boże, co wy robiliście?
Konający chłopiec trafił na intensywną terapię. Miał poparzoną całą twarz, tułów, ręce i nogi, a także nieleczone złamania obu rączek i nogi, które zdaniem lekarzy mogły powstać nawet miesiąc wcześniej. Śledczy od razu ustalili, że za cierpienie Kamila odpowiada Dawid B., jego ojczym, który przyznał się, że oblewał dziecko wrzątkiem, przypalał piec węglowy, a także bił go i kopał po całym ciele.
Dlaczego ten mężczyzna znęcał się nad tym chłopcem?
W toku tego śledztwa ustalono, że podejrzany miał pretensje co do zachowania tego chłopca. Powiem szczerze, że takiej sprawy prokuratura okręgowa i podległe prokuratury od czasu, kiedy jestem rzecznikiem prasowym, nie prowadziłem.
Dawid B. usłyszał zarzut znęcania się ze szczególnym okrucieństwem oraz usiłowania zabójstwa. Mężczyzna już wcześniej był wielokrotnie karany, między innymi za kradzieże i rozboje. Zatrzymana została również biologiczna matka Kamila, Magda B., która przyglądała się, jak partner katował jej dziecko, ale nie reagowała.
W prokuraturze zeznała, że nie udzieliła pomocy synowi, ponieważ bała się swojego męża.
Wszystko mówię, by było dobrze, gdyby nie było, mówię, tutaj Dawida. Ja was ostrzegałam, mówię, że on mhm. jest ćpa, ponieważ wie pan, Dawid tutaj się wychował, tutaj mieszkał. Znamy go dobrze. Taki był taki nadpobudliwy, taki bardziej. Potrafił raz Magdzie zabrać pięćset złotych, ona była w ciąży, i sobie balować. I matka na tyle była zaślepiona i zakochana, że nie wiedziała, co on robi i no, na pewno mu pozwalała, bo nic... Bo gdyby mu nie pozwalała, to jest policja od tego i w ogóle. To nie, nie to, że ona się go bała, bo ona się go nie bała. Widziałam, że tam może siurnął przez dupę. Kopa też dostał, za włosy pociągnął. Ale nie spodziewałam się takich rzeczy. Nigdy. Nigdy, żeby na piec sadzał i ludzie, czworo ludzi w domu i nikt nie reagował. Nikt.
Ale jak to możliwe, że, że, że pani nie słyszała tego?
No ja nie słyszałem, bo tam jest ciągle hałas. One mordy darły na te dzieci, jak nie wiem. Oni w, w, w takim krągu żyli i nikomu nic nie powiedzieli.
Poza Kamilkiem Magda B. miała pięcioro innych dzieci, w tym dwoje z Dawidem. Wszyscy razem mieszkali z siostrą Magdy, jej mężem oraz dwojgiem ich dzieci. Łącznie dwanaście osób w niewielkim, dwupokojowym mieszkaniu. Zdaniem prokuratury to właśnie w tym miejscu chłopiec cierpiał przez co najmniej pięć dni. Jak to możliwe, że nikt z domowników nie zadzwonił po pomoc?
Panie w... dlaczego temu chłopcu stała się krzywda? Dlaczego pan nie reagował? To ja nie będę rozmawiał. Co Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej zrobił, żeby nie doszło do tragedii w tej rodzinie?
Ta rodzina była objęta wsparciem pracownika socjalnego od marca dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku.
Nie zauważył nic niepokojącego?
W rodzinie było na tyle dużo problemów, że pracownicy, pracownik socjalny uznał, że najwłaściwsze dla tych dzieci będzie znaleźć się pod inną opieką, czyli w pieczy zastępczej.
No to poważna sprawa, ponieważ już wtedy pracownicy alarmowali, że dzieci nie powinny być pod opieką tych dorosłych osób, tak?
Zgadza się, tak, złożyli taki wniosek do sądu.
Panie sędzio, dlaczego te dzieci nie trafiły do rodziny zastępczej, skoro wniosek w tej sprawie był już w zeszłym roku?
Sąd postanowieniem szesnastego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku podjął decyzję o, nie, o nie, niewydaniu zarządzeń opiekuńczych wobec dzieci. Uznał, że nie ma podstaw w oparciu o wywiad kuratora, że nie ma podstaw do odebrania dzieci rodzicom, umieszczenia ich w rodzinie zastępczej.
Panie sędzio, ale kurator był tam na miejscu. Przecież musiał widzieć, że w tych ciasnych dwóch pokojach mieszka co najmniej dwanaście osób. No to chyba nie są warunki, w których powinno się wychowywać dzieci.
Co miesiąc kurator sporządzał sprawozdanie ze swoich wizyt. Nie było mowy w tej rodzinie w ogóle o, o problemie przemocy wobec dzieci, nie było problemów z alkoholem.
Rodzina miała trudną sytuację, ale to nie jest sama trudna sytuacja finansowa czy, czy rodzinna, nie jest jeszcze podstawą do, do zarządzenia, wydania zarządzeń opiekuńczych poprzez odebranie dzieci.
No tak, panie sędzio, może, może przepraszam, że... Tak.
W trakcie rozmowy z sędzią okazało się, że to nie pierwszy wniosek. Kilka lat wcześniej M O P S również prosił o przekazanie dzieci do rodziny zastępczej.
W dwa tysiące dwudziestym roku sąd podjął dokładnie taką samą decyzję, stwierdził brak podstaw do zmiany zarządzeń opiekuńczych.
Panie sędzio, M O P S składa taki wniosek w dwa tysiące dwudziestym roku.
Tak.
Zostaje wniosek oddalony.
Ale w, tak.
Ponownie po dwóch latach składa taki sam wniosek.
W,
Czy to już nie powinno w jakiś szczególny sposób zaalarmować sądu, żeby zwiększył kontrolę nad tą rodziną?
nie, bo, nie, bo wniosek sądu, yy, wniosek M O P S u w Częstochowie spowodował wszczęcie postępowania w tym zakresie i sąd tą kwestię rozważał.
Czy nie odnosi pan wrażenia, że, że no można było uniknąć tego dramatu?
W ocenie sądu nie dało się tego przewidzieć i w ocenie sądu ani, ani sąd, ani kurator, ani pracownicy M O P S u nie popełnili tu żadnych, żadnych błędów, nie było podstaw do odebrania dzieci, bo nie było żadnych przesłanek ustawowych, które by na to pozwalały.